Jest sobota, zaraz wam powiem jaka godzina. Jest godzina 17:30. Skończyłam sobie czytać książkę Ostatni list i wow, to była tak piękna historia, że brakuje mi słów. Bardzo, bardzo Wam ją polecam. To jest 5 gwiazdek na 5. Jedna z piękniejszych i zarazem smutniejszych historii, jakie dane mi było czytać. No a teraz z półki wzięłam sobie do czytania Dopóki rosną cytrynowe drzewa. Jest to książka, która też jest smutna podobno, ale też właśnie bardzo ważna i piękna. Mamy tutaj Salamę, która jest wolontariuszką, pomaga rannym, którzy codziennie zgłaszają się do szpitala. Kocha swój kraj, potajemnie jednak szuka sposobu na wydostanie się z niego. To jedyna możliwość, aby zapewnić bezpieczeństwo sobie oraz swojej ciężarnej szwagierce. Strach towarzyszy jej w każdej sekundzie. Dziewczyna musi stawić czoła bombom spadającym z nieba, atakom wojskowym, wszechobecnej śmierci, a także zacierającym się granicom moralności. A kiedy jej ścieżki krzyżują się z pewnym chłopakiem, Salama zaczyna wątpić w swoją siłę i determinację do tego, żeby opuścić dom. Będzie musiała zdecydować, w jaki sposób ona sama może uczestniczyć w rewolucji i walczyć o wolność Syrii. To książka, która jest przepięknie wydana i jest przeznaczona dla osób 14+. Także zaraz uciekam sobie zrobić kawę i siadam do czytania. W ogóle tak świeci pięknie słońce, tutaj są ciuchy, to w ogóle się tym nie przejmujcie. Nie schowałam ich jeszcze. Tak świeci pięknie słoneczko na zewnątrz, w końcu po deszczu wyszło słoneczko. Na szczęście nie jest gorąco. Ogólnie to czym Wam się mogę pochwalić? No, dużo rzeczy się zmieniło u mnie w życiu. Przede wszystkim, o może zmienię sobie rękę, przede wszystkim jest tutaj obrączka na palcu i jestem po ślubie, mam nowe nazwisko, więc to też z tym wiąże się wiele zawiłości związanych a nie wiem, no z umowami, z takimi prawnymi rzeczami, bo ja mam nowe nazwisko w systemie, już jestem kimś innym, natomiast wciąż mam stary dowód, bo dopiero w tym mijającym tygodniu złożyłam wniosek o nowy, więc będzie on po 18 września. No także dużo w ogóle pytań jest w mojej głowie w związku ze zmianą nazwiska. A co jeszcze Wam mogę powiedzieć i co jest w ogóle dla mnie fenomenalne, to dostałam pracę w edukacji, pracę w szkole.
Wow, cieszę się niesamowicie. Myślałam, że z dniem 4 września tej pracy nie rozpocznę, ale jednak. Natomiast no, nie mam jeszcze umowy podpisanej, bo musiałam iść do sądu okręgowego, żeby wyrobić, w sensie nie wyrobić, tylko dostać zaświadczenie o niekaralności. Byłam w jeden dzień, kolejka była straszna i bym nie zdążyła. W drugi dzień w końcu załatwiłam, ale czekałam bite 2 godziny na to, bo była jedna pani i to wszystko szło tak powoli, że można się było naprawdę tam zanudzić na śmierć i zasnąć. No i dlatego też między innymi jeszcze umowy nie podpisałam, ale mam nadzieję, że ją podpiszę w tygodniu <laughs> przyszłym. Ale no, na 4 września już idę na rozpoczęcie roku szkolnego, tylko w zupełnie innej roli, w roli nauczyciela, w roli nauczycielki, a nie w roli ucznia, uczennicy. Także mega się cieszę, natomiast jest we mnie pewien niepokój, taki strach, bo to coś nowego, coś, co no, zmienia moje życie i jakby idę tą ścieżką zawodową powolutku. Jeśli chodzi o stanowisko, to będę nauczycielką wspomagającą, także jeśli tutaj ogląda mnie jakaś nauczycielka wspomagająca, to witam. <laughs> Witam koleżankę po fachu albo kolegę. Natomiast no, to jest dla mnie coś nowego i będę musiała dopiero wdrożyć się w życie szkoły, jakby w ogóle odnaleźć się w tej nowej rzeczywistości, która jest dla mnie nowa, świeża, teoria teorią, a życie życiem, także wszystko zobaczymy, ale no po prostu tak się cieszę i jednocześnie tak bardzo stresuję, bo chciałabym, żeby wszystko szło po mojej myśli, ale wiadomo, no, jakby praca z drugim człowiekiem nie zawsze jest kolorowa, tym bardziej z dzieckiem, więc no zobaczymy. Trzymam za siebie kciuki, wy też trzymajcie za mnie kciuki i może jakoś to będzie. A teraz uciekam sobie zrobić kawkę i siadam dopóki rosną cytrynowe drzewa. Mamy niedzielę, jest godzina po 14. Ja już tak, zmontowałam film, zrobiłam ciasto ucierane z malinami. Posprzątałam w pokoju, posprzątałam łazienkę, posprzątałam kuchnię, co jeszcze ogarnęłam w szafie i też znalazłam taki superancki schowek na pudełka po butach i buty. Znajduje się on w narożniku, po prostu podnosi się to takie, wiecie, takie L, tak jakby macie narożnik tak i tak, to tą część się podnosi, tam właśnie włożyłam sobie pudełka po butach, więc też w szafie znalazło się więcej miejsca, w sensie nie znalazło się, tylko się zrobiło.
Teraz idę sobie ukroić właśnie ciasto, zrobić kawę i siadam w końcu do czytania, Dopóki rosną cytrynowe drzewa. Wczoraj przeczytałam 20 parę stron, jestem na drugim rozdziale i na razie ta książka jest bardzo smutna, bo główna bohaterka jest po farmacji, natomiast w jej kraju, w Syrii, wybuchła wojna. Ona została ze swoją bratową, która jest w 7 miesiącu ciąży i jest nim po prostu bardzo ciężko, więc na razie jest bardzo tak przytłaczająco, jeśli chodzi o emocje, więc zobaczymy, jak to wszystko potoczy się dalej. Mamy wtorek, jest godzina 12, 13:47. Dzisiaj był mój pierwszy taki oficjalny dzień pracy w szkole. Ja jestem nauczycielem wspomagającym, nie pamiętam, czy już mówiłam o tym. Mam pod sobą podopiecznego i na razie po prostu działam na zasadzie obserwacji. Patrzę na niego podczas lekcji i też cały czas jestem na przerwach, po prostu patrzę na niego, żeby nic głupiego nie zrobił. Więc ja już wróciłam, teraz mam kawkę tutaj ze sobą i czytam sobie cały czas, Dopóki rosną cytrynowe drzewa. Jestem na stronie 74 i też już mam jeden znacznik, bo stwierdziłam, że muszę zaznaczać tutaj takie fragmenty, które są takie, wiecie, uderzające i to zaznaczam kolorem żółtym. Ta książka jest mega smutna. Matko, to jest tak smutna książka. Zauważyłam, że <laughs> cały czas teraz sięgam po książki, które są smutne, takie przytłaczające emocjonalnie i zdecydowanie Dopóki rosną cytrynowe drzewa jest taką książką. I też sobie będę czytała w tym tygodniu Zabójczą grę. Czy wszyscy przeżyją tę noc? Ja w ogóle uwielbiam książki wydawane przez imprint Zielonej Sowy, czyli Books4YA, czyli książki dla młodzieży. Ta książka jest dla osób 15+. Mamy tutaj sekrety, rytuały, creepy pasta, morderca horror, więc to są takie hasztagi. I mamy zasady gry: nie zapalaj świateł, nie zasypiaj, nie wychodź z budynku. Kiedy grupka fanów miejskich legend umawia się w realu, żeby zagrać w grę o północy, mają tylko jeden plan: wezwać upiornego Midnight Mana. Jedna noc, szóstka nieznajomych, ilu z nich przeżyje do rana? Czy przerażająca zjawa naprawdę istnieje? A może mordercą jest jedno z nich? W ogóle tutaj Tak fajnie jest ta książka wydana, to sobie, nie wiem, jakaś rozmowa przez typu Messenger, no i to wiadomo, no, historia jest opisywana i to jest taki piękny fuksjowy kolorek, więc z tymi książkami spędzam ten tydzień, będę sobie po prostu je czytała po pracy, kiedy już wrócę ze szkoły do domu. No to wszystko dla mnie bardzo nowe, bardzo nowe, no tak, bardzo, bardzo, bardzo nowe. Dzisiaj też dostałam od swojego podopiecznego i jego kolegi kwiatuszki zerwane z przedszkoły. Troszeczkę ja bym zmieniła swoją rolę bardziej, bym chciała pracować z tym chłopcem niż go obserwować, ale może to się zmieni, też nie chcę niczego narzucać, nie chcę, no wiecie, jestem nowa, nie chcę się tak trochę panoszyć, a wychowawczyni jego powiedziała, żeby na razie obserwować, więc obserwuję, siedzę sobie z tyłu w ławce i cały czas na niego zerkam i tam sobie jakieś notuję rzeczy, jak się zachowuje danego dnia. I zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Mam nadzieję, że będzie super. Więc tak i tak z tymi książkami spędzam sobie ten tydzień. Witam się z Wami już w nowym tygodniu. Jest poniedziałek, godzina 12:17. Ja wróciłam właśnie z pracy. Byłam na zakupach i za chwileczkę idę coś zjeść, napić się kawy i później siadam do montażu tego właśnie vloga, którego oglądacie. Skończyłam sobie czytać dwie książki. To są zupełnie inne książki, natomiast kierowane są do młodzieży. Zacznę sobie od Dopóki rosną cytrynowe drzewa. To książka niezwykle bolesna, taka tragiczna i taka na dobre dni, w sensie nawet, no chodzi mi o to, że trzeba mieć w miarę dobry humor, żeby sięgnąć po Dopóki rosną cytrynowe drzewa, dlatego że ta książka nas przytłacza tym, co tam się dzieje, tą wojną w Syrii, Tym, jak bardzo oddaje się Salama wolontariatowi, jeśli chodzi o ludzi, którzy giną po prostu w tej wojnie. To książka pokazująca, że uchodźcy uciekający z miasta, z kraju objętego wojną, nie uciekają, bo im się chce, tylko po prostu czują taką potrzebę uciec z tego kraju. Ci, co tak bardzo są zakorzenieni w danym państwie, zostaną, ale ci, którzy chcą odzyskać wolność, uciekną. I myślę, że ta historia idealnie to pokazuje. Pokazuje te rozterki Salamy między najbliższymi, a między ucieczką z kraju, między pracą, w sensie między wolontariatem w szpitalu, a taką iskrą miłości, jeśli chodzi o pewnego mężczyznę, chłopaka i swoją bratową. To książka napisana takim pięknym językiem, chociaż jest ona w pewnych momentach dosadna, a momentami jest taka liryczna, więc tutaj autorka idealnie posługuje się tym językiem. Ona wie, kiedy nas po prostu zmieść jednym zdaniem, a kiedy pozwolić sobie na taką liryczność. Ode mnie 4,5 gwiazdki na 5. To książka, która mnie po prostu kupiła wszystkim, dosłownie wszystkim, począwszy od bohaterki, a skończywszy na języku i szacie graficznej. Naprawdę fantastyczna książka i dobrze, że kierowana jest do młodzieży, bo fajnie, w sensie nie fajnie, tylko tak powinno być, że młodzież czyta takie książki, które ich uświadamiają, bo młodzieżówki powinny uświadamiać, bawić, tak, natomiast też młodzież powinna sięgać po takie książki, jak chociażby Dopóki rosną cytrynowe drzewa. Z całego serca Wam ją polecam. I druga młodzieżówka to taki horror, w sensie mogłabym powiedzieć, że taki thriller z dreszczykiem. To książka przeznaczona dla osób od 15 roku życia. To książka przeznaczona dla osób, które lubią takie historie z dreszczykiem, które lubią się momentami bać. Chociaż to nie jest taka typowa książka horrorowata, jeśli chodzi o to takie banie się, że będziecie się bali wyjść do łazienki i trzeba będzie zapalić światło, to nie o to chodzi. Tutaj autorka operuje językiem, operuje życiem bohaterów w taki sposób, że my jesteśmy w to wszystko tak zaangażowani i to, co dzieje się w zabójczej grze, wpływa także na nas i po prostu naprawdę miałam momentami takie ciary, bo autentycznie brałam uczucia i emocje bohaterów na siebie i czułam się, jakbym była rzeczywiście uczestniczką tej rytualnej gry, Gra o północy.
Mamy tutaj miejsce akcji Katolicka Szkoła, jest noc, grę rozpoczyna sześcioro nieznajomych, którzy poznali się w internecie i tutaj też fajnie ukazana jest znajomość, a raczej nieznajomość ludzi poznanych w sieci. I to, że takie znajomości czasami mogą doprowadzić nas na manowce, tym bardziej, że naprawdę nikogo tak bardzo nie znamy i nagle postanawiamy zagrać wirtualną grę. Oczywiście ja mam mnóstwo znajomych, jeśli chodzi o Instagram, i to są bardzo dobrzy ludzie. Ja też miałam takie sytuacje, że poznałam ludzi w sieci i oni okazywali się zupełnie kimś innym, niż kreowali siebie w internetowej działalności, ale to tak na marginesie. To książka o tej rytualnej grze, gdzie nie można gry skończyć przed godziną 3:33. Mamy legendarnego demona Midnight Mana, mamy tych sześcioro nieznajomych, mamy świecę, mamy sól, takie kręgi z soli. Jeśli świeca zgaśnie, no to i nie zapalisz tej świecy w ciągu 10 sekund, to należy obsypać krąg, usypać krąg soli, w niego wejść i z niego nie wychodzić. No, jest to bardzo ciekawe. No, mi się to świetnie czytało, byłam wciągnięta, zaangażowana i ciekawa jestem kolejnych książek autorki. Tutaj ukazały się w wydawnictwie Books4YA takie książki jak Wygraj, Przegraj, Zabij, Zgiń, Czeka Cię śmierć i to jest kolejna książka autorki i widzę, że w takim stylu graficznym jak poprzednie została ta książka wydana. No, ode mnie ogromna polecajka, bardzo mi się ta książka podobała, mimo tego, że ja nie lubię horrorów w postaci filmów, ale książki to zupełnie inna bajka i mogłabym takie czytać. No i tak jak mówię, no to aż tak nie sprawiło, że miałam jakieś takie schizy. Natomiast w ogóle mi się bardzo podobało skonstruowanie tej książki, jeśli chodzi o na przykład takie, wiecie, czaty i to też potęgowało tą relację bohaterów, którzy się nie znali, którzy się po prostu znali tylko z sieci i którzy są miłośnikami mocnych wrażeń, takich nadprzyrodzonych zjawisk i tak dalej. No świetne to było, bardzo mi się podobało. Ode mnie naprawdę mocna polecajka, tak samo jak w przypadku Dopóki rosną cytrynowe drzewa. To będzie tyle, jeśli chodzi o tego vloga. Dajcie znać, czy sięgniecie po tą książkę albo po tą i też możecie mi napisać, co w ubiegłym tygodniu udało Wam się przeczytać. Za mną już pierwszy tydzień pracy w szkole. Czasami nie jest kolorowo. W piątek wróciłam do domu troszkę zdenerwowana, ale no muszę za murami szkoły pozostawiać to, co było w szkole, to, co było z moim podopiecznym, a później wracać do domu z czystą głową i jedynie myśleć nad tym, jak można rozwiązać dane konflikty albo jak radzić sobie z takim podopiecznym. Ale ogólnie jest naprawdę super. Dzisiaj mieliśmy zdjęcia klasowe i też byłam wśród tych dzieciaczków z wychowawczynią i wśród nich jestem ja, bo jestem jakby nauczycielem wspomagającym w klasie trzeciej szkoły podstawowej. Więc jest fajnie na razie, zobaczymy, jak to się potoczy dalej, chociaż są takie dni jak ten ubiegły piątek, gdzie mam dość, <laughs> ale cóż, dopiero zaczęłam swoją pracę, także jeszcze mnóstwo będzie takich dni przede mną. Dobra, ja uciekam robić kawę, idę coś zjeść i zaczynam zaraz montować tego vloga. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!